Muzeum Utracone. Przywraca pamięć. Tragiczny wrzesień 1939 roku. Po niespełna 21 latach niepodległości Polska ulega agresji sąsiadów. Od pierwszych tygodni okupacji ziem polskich, zgodnie z dyspozycjami Hansa Franka, Niemcy zaczęli w sposób planowy i świetnie zorganizowany konfiskatę zbiorów publicznych, kościelnych, jak i prywatnych kolekcji dzieł sztuki. Rekwizycji dokonywała przede wszystkim komisja powołana przez Kajetana Mühlmana, podzielona na dwie grupy, południową i północną. Obie wyszukiwały obiekty sztuki, konfiskowały, a następnie gromadziły i inwentaryzowały je w odpowiednich składnicach. W Warszawie dzieła sztuki składowano w gmachu Muzeum Narodowego. W Krakowie jedna ze składnic mieściła się w magazynach nowo wybudowanego gmachu Biblioteki Jagiellońskiej. Poza terenem Generalnego Gubernatorstwa zbiory najpierw pozostawały w muzeach. Jednak już w 1942 roku w obawie przed nalotami zaczęto przygotowywać dzieła do ewakuacji. Konserwator zabytków Dolnego Śląska Günther Grundmann zabezpieczył w tym celu niemal 80 schowków w zamkach, klasztorach, kościołach i magazynach. W tym samym czasie i z tego samego powodu dyrektor Stadtmuseum Danzig, profesor Willi Drost, podjął decyzję o wywiezieniu zbiorów muzealnych do składnic w okolicach Gdańska. Pod koniec lata 1944 roku Niemcy zdali sobie sprawę, że wobec coraz szybciej zbliżającej się linii frontu wschodniego najlepszymi miejscami składowania tej ogromnej ilości dzieł sztuki będą Dolny Śląsk, Austria, Bawaria, Turyngia i Saksonia. Po upadku Powstania Warszawskiego zaczęli w pośpiechu wywozić łupy z Muzeum Narodowego, zbiory kolekcji Izabeli z Czartoryskich Działyńskiej z Gołuchowa, zbiory z pałacu w Wilanowie, Zamku Królewskiego, pozostałości zbiorów Biblioteki Krasińskich, z Pałacu Błękitnego Zamojskich, rezydencji Czartoryskich na Kredytowej i Pałacu Radziwiłłów na Bielańskiej. Ewakuacją zbiorów z Warszawy dyrygował Alfred Schellenberg, szef Muzeów Dystryktu Warszawskiego, wypełniający rozkaz Hitlera o ocaleniu najcenniejszych zbiorów przed zaplanowanym spaleniem Warszawy.
Część dzieł z warszawskiej składnicy przewieziono samochodami, a potem pociągiem przez Śląsk w stronę Austrii. Fischhorn. Malowniczo położony zamek w Austrii nad alpejskim jeziorem, datowany na 1200 rok. Niegdyś siedziba rodziny Liechtensteinów, a od 1941 roku kwatera dowództwa dywizji SS i rezydencja słynnego kolekcjonera dzieł sztuki Hermanna Fegeleina, szwagra żony Adolfa Hitlera. Kończy się wojna. Amerykanie docierają do zamku Fischhorn, aresztują człowieka numer 2 III Rzeszy Hermanna Göringa i przejmują obiekt wraz z tym, co w nim ukryto. Kilka dni wcześniej amerykańska 12. Dywizja Pancerna Armii generała George'a Pattona wyzwala obóz jeniecki w Murnau am Staffelsee, w którym od 1939 roku Niemcy więzili tysiące polskich oficerów. Wśród oswobodzonych jest porucznik Bohdan Urbanowicz, żołnierz kampanii wrześniowej, malarz, absolwent warszawskiej ASP. W swym dzienniku Urbanowicz zanotował: Dziennik Fischhornu. W roli głównej Bohdan Urbanowicz. Murnau. Myśląc dziś o tej przygodzie mego życia, nie mogę jej tłumaczyć zbiegiem okoliczności, grą przypadku. Chcę dostrzec sens, logikę i związki zdarzeń niedawnej przeszłości. Nie mogę ograniczać wspomnień tylko do paru miesięcy rewindykacji. Nie bez śladu pozostało 5 lat obozów. Norymberga, Laufen, Murnau. Siódma Armia Pattona uwalnia nasz obóz 27 kwietnia 1945 roku. Salzburg. Po 2 tygodniach wyjeżdżam do Vöcklabruck za Salzburgiem. Potrzebni są tam oficerowie dla opieki nad tysiącami Polaków wywiezionych w czasie wojny do Niemiec. W Salzburgu zgłaszam się do Military Government. Zostaję mianowany Spokesman of Polish People, State of Salzburg, to znaczy pełnomocnikiem wysiedlonych Polaków.
Pochłaniają mnie bez reszty sprawy znalezienia koszar dla paru tysięcy bezdomnych, więźniów, chłopów, kobiet i dzieci. Organizuję kuchnię, opiekę lekarską, nawet izbę porodową. W lipcu 1945 roku zgłasza się do mnie stary plutonowy Jan Maj. Panie poruczniku, tam w górach, na zamku w Fischhornie są ukryte skarby królów polskich, polskie obrazy, meble, książki, które teraz grabią Austriacy i dypisy. Schodzący z gór Polacy potwierdzają meldunek Maja. Ruszyłem do Warszawy. Warszawa. W Muzeum Narodowym nie zastaję dyrektora Lorenza. Większość pracowników muzeum zabezpiecza zabytki na ziemiach zachodnich. Relacje moje przyjmowane są w muzeum z rezerwą. Dopiero Karol Estreicher zorganizuje zebranie u wiceministra Leona Kruczkowskiego. Dziwne jest to zebranie ministerialne w hotelowym pokoju Kruczkowskich w Polonii. Siedzimy w koło na łóżkach. Kruczkowscy, Zachwatowicz, Grabowski, Tomkiewicz, Estreicher. Opowiadam o Salzburgu i to, co wiem o Fischhornie. Nazajutrz, to jest 16 sierpnia, otrzymuję dokument z ministerstwa pisany po angielsku, podpisany przez Leona Kruczkowskiego, a upoważniający mnie do rozpoznawania, inwentaryzacji i zabezpieczenia dzieł sztuki wywiezionych przez Niemców na tereny strefy amerykańskiej. Wracam przez Pragę do Salzburga. Z dumą przedstawiam w Military Government mój dokument z Ministerstwa Kultury i Sztuki. Oficer z Education, Religion, Fine Arts and Monuments chłodno komunikuje, że taką drogą spraw tych się nie załatwia. Wymagane jest pełnomocnictwo uzyskane na normalnej dyplomatycznej drodze. Proszę tylko o możliwość zabezpieczenia dzieł. Po kilku dniach z porucznikiem Hartem wyjeżdżamy do Fischhornu. Otwartym Willisem mijamy szybko Bad Reichenhall, znany kiedyś z opowiadań ciotek i babek. Auto ostro bierze wiraże w ciemnych dolinach Kufsteinu.
Zaczynają już różowieć góry, które wkrótce zaczerwienią się łanami róż alpejskich. Prześwietloną dolinę jeziora Zell am See zamykają białe, lodowe szczyty Grossglocknera i Venediger. Na południowym cyplu jeziora, niedaleko Brück, ukryty w zieleni mały zameczek Liechtensteinów, potem własność peruwiańskiego milionera Gildemeistera, a od 1941 roku lager SS i melina generalmajora Waffen-SS Fegeleina. Wjeżdżamy krętą, zapuszczoną aleją na plac przed zamkiem. Dookoła rozrzucone skrzynie, kupy zmierzwionej słomy i śmieci, zwaliska zardzewiałego żelastwa. Porucznik Hart zatrzymuje auto i wyciąga z tej sterty śmieci wielki brązowy relikwiarz z Muzeum Narodowego. Wchodzimy przez bramę do zamku, zajętego teraz przez oficerów Rainbow Division, tęczowej dywizji. Wartownik amerykański otwiera nam drzwi do parterowej sali w wieży. Fischhorn. Ciemne, sklepione pomieszczenie. W półmroku rozróżniam sterty zwalonych książek. Na książkach w nieładzie leżą białe marmurowe popiersia. Środkiem izby biegnie wąska ścieżka. Zdumiewająca jest pamięć ludzka. Skoncentrowana na jednym problemie, raptem ujawnia nazwiska, określenia, które wydawało się na zawsze zniknęły ze świadomości. Idę do okna, depcząc książki i papiery. Na parapecie widzę niedopałki Lucky Strike'u i małą płytkę z metalu. Biała i niebieska emalia z Limoges. Na odwrocie numer inwentarzowy Gołuchowa.
Wracając, dostrzegam wśród papierów wielką pieczęć woskową. Wyciągam spod książek i szpargałów sczerniały, zapisany łaciną dokument. To oryginał Unii Polsko-Litewskiej 1501 w Mielniku sporządzony. Podnoszę pierwszy papier z brzegu. Dostrzegam tak charakterystyczne pismo i rysunki piórkowe Cypriana Norwida. Patrzę na zniszczony fortepian z połowy XIX wieku. Może to ten, Chopina. Na belkach krokwi leżą warstwami obrazy. Zdejmuję pierwszy z góry. Odskakujemy, bo z obrazu leją się strugi wody. To panneau dekoracyjne. Następny obraz. Autoportret Jana Matejki. Przechodząc dziś w pantoflach pod bacznym okiem woźnych salę Muzeum Narodowego, widzę ten obraz oparty o słup baraku, w słomie i w smugach słońca migocących rozbudzonym kurzem. Na krokwiach odkrywamy altanę Gierymskiego, bociany Chełmońskiego, pocięty nożem portret pasierbicy Rodakowskiego. Podnosimy ze słomy pomięty, zdarty z blejtramu i zielony od pleśni obraz. Gra w mora Gierymskiego. Oglądam książki, złocone skórzane oprawy, sygnatury Wilanowa, księgozbiór Stanisława Kostki Potockiego. Dziś, zdaje się, ten księgozbiór jest wystawiony w holu Biblioteki Narodowej. Na popiersiach marmurowych znajduję znaki inwentaryzacyjne Zamku Królewskiego w Warszawie. Opowiedziałem historię dwugodzinnej mej pierwszej wizyty w Fiszhornie. W początkach września otrzymuję wezwanie zgłoszenia się do pracy w Fiszhornie. Sprawy obozowe przekazuję Komitetowi Polskiemu. Rozpoczynają się dni codziennej pracy, równie mozolnej jak pełnej niespodzianek. Prowadzimy dziennik pracy, sporządzamy inwentarze rzeczowe przedmiotów. Jesteśmy fizycznymi robotnikami. Zbijamy skrzynie, transportując je do samochodów przy stałych brakach gwoździ, desek, słomy i narzędzi. Otwarta była sprawa odzyskania dzieł rozgrabionych przez okoliczną ludność. Udało mi się spowodować wydanie przez władze amerykańskie komunikatu polecającego ludności zwrot rozgrabionych rzeczy z zamku. Zagrożono karami wojskowo-sądowymi w wypadku znalezienia przedmiotów. Powoli zaczęły sunąć furmanki posłusznych Austriaków z przedmiotami i meblami pochodzącymi z zamku. Niezależnie od tej akcji przeprowadziliśmy rewizję w sąsiednich domach i w okolicy. Od dawna mówiono mi, iż pewne przedmioty były wywiezione do Kaprunu. Tam, w gajówce, natrafiliśmy na liczną grupę ponurych, patrzących spode łba blondynów.
Mimo sprzeciwów gajowego przeglądamy wszystkie pomieszczenia i strychy, znajdujemy szereg przedmiotów polskiego pochodzenia, między innymi srebrny stół z Belwederu. Kiedyś wieczorem wchodzimy do baraku żołnierzy amerykańskich. Duża sala oświecona buchającym, wysoko otwartym płomieniem żelaznego piecyka. Parę metrów od pieca rozpięty na ceglanej ścianie wielki gobelin flamandzki z XV-XVI wieku. Na gobelinie żołnierze umocowali tarczę, do której rzucają strzałkami. Dnia 16 kwietnia 1946 roku o godzinie 9:53 wyrusza transport z dworca kolejowego. W Pilźnie amerykańska eskorta przekazuje transport eskorcie złożonej już z polskich żołnierzy. Transport wjeżdża w granice Polski. Do obywatela magistra Bohdana Urbanowicza w Miejscu. Ministerstwo Kultury i Sztuki potwierdza niniejszym odbiór transportu polskich dzieł kultury i sztuki wyrewindykowanych przez obywatela z okupacyjnej zony amerykańskiej w Austrii i przywiezionych z Salzburga w 12 wagonach dnia 23 kwietnia bieżącego roku do Warszawy. Wymieniony transport, który złożony został w Muzeum Narodowym w Warszawie, składał się według ramowego wykazu sporządzonego przez Muzeum Narodowe ogółem z 698 następujących pozycji. Skrzyń 477 sztuk, mebli 167 sztuk, rzeźb 31 sztuk, dywanów 17 sztuk, ram do obrazów 6 sztuk. Powyższa suma pozycji jest więc o 80 wyższa od liczby 618 pozycji, figurującej w ramowym zestawieniu sporządzonym w Salzburgu w czasie pakowania przedmiotów objętych transportem.
Naczelny dyrektor Muzeów i Ochrony Zabytków dr Władysław Tomkiewicz. Szacuje się, że podczas II wojny światowej Niemcy skradli z Polski i wywieźli 22 miliony tomów ksiąg i 516 tysięcy skatalogowanych dzieł sztuki. Ile dzieł tak naprawdę utraciliśmy, nikt nie jest w stanie obliczyć. Mówi się o realnej stracie w wysokości kilkudziesięciu ówczesnych miliardów dolarów. Dla polskiego dziedzictwa są one po prostu bezcenne. Sytuację utrudnia zaginięcie w latach 70. dużej części dokumentacji Biura Rewindykacji i Odszkodowań. Prawdopodobnie została zmielona w papierni w Jeziornie. Równocześnie wielu prywatnych kolekcjonerów nie rejestrowało swoich strat. Wiele lat po wojnie udało się odzyskać kilkanaście obiektów, które były wywiezione do zamku Fischhorn, a nie zostały odnalezione przez Urbanowicza. Do Polski wróciły między innymi krzyż procesyjny z Limoges. Krzyż został nabyty przez Izabelę z Czartoryskich Działyńską w 1865 roku w Paryżu do zbiorów ordynacji Czartoryskich w Gołuchowie. Przed wybuchem II wojny światowej Maria Ludwika Czartoryska ukryła najcenniejsze dzieła w swej kamienicy na Kredytowej w Warszawie. Tam w 1941 roku odkryli je Niemcy, którzy po upadku Powstania Warszawskiego wywozili w pośpiechu całe zrabowane kolekcje, między innymi do zamku Fischhorn w Austrii. W 2004 roku mieszkanka Zell am See znalazła krzyż na śmietniku. Nie zdawała sobie sprawy z jego wartości. Dopiero po 3 latach przekazała go w depozyt do Gotik- und Bergbau-Museum w Leogang. Po przekazaniu przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego dokumentacji w 2008 roku krzyż został zwrócony Fundacji Książąt Czartoryskich. Portret Karola Podlewskiego Jana Matejki odnalazł się w 2006 roku w Stanach Zjednoczonych. Dzięki współpracy Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego oraz Ambasady RP w Waszyngtonie i potwierdzeniu pochodzenia dzieła zostało ono zwrócone do Muzeum Narodowego w Warszawie.
Zespół 42 rysunków i grafik Aleksandra Orłowskiego, Juliusza Kossaka, Kazimierza Wojniakowskiego, Józefa Chełmońskiego, Piotra Michałowskiego, Michała Płońskiego, Zygmunta Fogla i Leona Wyczółkowskiego. Dzieła pochodzące ze zbiorów Muzeum Narodowego w Warszawie zostały rozkradzione przez okoliczną ludność, odnalezione na terenie Ameryki Południowej i rewindykowane przez Ministerstwo Spraw Zagranicznych przy pomocy Fundacji Kronenberga w 2014 roku. Portret mężczyzny Jana Mosterta pojawił się na aukcji w Stanach Zjednoczonych już w 1948 roku. W 1952 roku trafił do zbiorów Virginia Museum of Fine Arts w Richmond. Portret wrócił do kraju w 2005 roku dzięki działaniom Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego i Ambasady RP w Waszyngtonie. Z dzieł najprawdopodobniej wywiezionych do Fischhornu do tej pory nie wróciły między innymi portret Franciszki de Savoie-Nemours, Mademoiselle d'Aumale, późniejszej królowej portugalskiej. Tryptyk Pieta, Święty Jakub, Święty Jan Chrzciciel, Limoges. Portret księżniczki Ludwiki Lotaryńskiej, François Clouet. Dyptyk Mater Dolorosa, Ecce Homo, Dirk Bouts, Warsztat. Poszukiwania i negocjacje nadal trwają. W dzienniku Fischhornu udział wzięli Bohdan Urbanowicz, Karol Estreicher, Leon Kruczkowski, Jan Zachwatowicz, Władysław Tomkiewicz, Willys Jeep, Zamek Fischhorn, oryginał Unii Polsko-Litewskiej, 1501 rok, rysunki piórkowe Cypriana Kamila Norwida, dokument potwierdzający przywóz dzieł z Fischhornu.
Totalizator sportowy. Mecenas kultury i sztuki.